Dziś zabieram Was do miasteczka Wilanów, ale nie do tego gwarnego, pełnego ruchu i nowych inwestycji. Jesteśmy w jego najbardziej kameralnej, zielonej części, tuż przy skarpie Ursynowskiej. I właśnie tutaj stoi dom, który rzadko pojawia się na rynku. Dom wolno stojący, perfekcyjnie zaprojektowany, z prywatnością i przestrzenią, której w Wilanowie tak często brakuje. Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Kręcimy Nieruchomości. Ja mam na imię Grzegorz i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam ten dom, który znajduje się za mną. Dom albo rezydencja, to w zależności od tego, jak chcemy go określać, ale jedno i drugie określenie w zupełności nam pasuje. Mamy tutaj ponad 300 m2, działka 765 m2. Dom bardzo ciekawy, bo mamy tutaj takie połączenie stylu amerykańskiego, takich stylu rezydencji ze wschodniego wybrzeża USA z dodaniem orientalnych dodatków. I to będziemy widzieli tam w środku. Zanim jednak wejdziemy do środka, jeszcze dwa słowa o samej działce, na której znajduje się dom 765 m2 położony w rezydencjalnej części Wilanowa z bardzo dużym podwójnym garażem, cała otoczona zielenią, kameralna, cicha i spokojna. Chodźmy do środka. Moi drodzy, jesteśmy w środku, weszliśmy przez te duże, eleganckie, reprezentacyjne drzwi do głównego przedpokoju w tym domu. Nie jest on wykończony i wyposażony tak tradycyjnie jak większość polskich domów. Mamy tutaj coś troszkę innego, ale też czegoś nam tutaj będzie brakować. Po pierwsze mamy bardzo dużą kanapę po lewej stronie, miejsce, gdzie można sobie usiąść, nawet kilka osób przychodzących tutaj do domu będzie mogło sobie spokojnie tutaj usiąść i zdjąć buty. Naprzeciwko stoi bardzo duży fotel w takim kolorze wpadającym w taką miedź, w taką głęboką czerwień. Tutaj już widzimy, że dom jest bardzo wysoki. Mamy tutaj ponad 3,5 metra wysokości. Ale teraz tak, czego nam w tym przedpokoju brakuje? Z pewnością brakuje nam szafy, no bo mamy bardzo dużą kanapę, mamy fotel, a gdzie możemy zostawić te nasze buty, gdzie możemy je schować? Tutaj naprzeciwko tego przedpokoju jest bardzo duże pomieszczenie, około 10 metrów kwadratowych, w którym obecnie jest zrobiona pralnia i pomieszczenie gospodarcze. Ale to miejsce możemy spokojnie przearanżować na bardzo dużą garderobę, gdzie zmieści się mega dużo rzeczy. Przedpokój zostawiamy za nami, te drzwi ukryte w ścianie to przejście do garażu, mamy tam podwójny garaż, a do salonu wchodzimy po tej kamiennej podłodze. Ona ma takie wzory, jak układa się podłogę drewnianą w pałacach. Ale najpierw zobaczycie te włączniki światła, które są w tym domu. One będą nam się przewijały przez całą nieruchomość.
Klasyczne, bardzo eleganckie. Materiał w środku to będzie bakelit albo żywica stylizowana właśnie na bakelit w takim marmurowym, z takim marmurowym wykończeniem. Tutaj po prawej stronie mamy toaletę, a zaraz obok toalety, obok wejścia do tej toalety mamy bardzo dużą szafę z winiarką. Mieści się tutaj spokojnie kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt butelek wina. Jest ona zaraz obok kuchni, którą będziemy teraz oglądać. Jak stoimy tej kuchni, to widzimy wszystko. Widzimy całą tą część dzienną. Delikatnie za ścianą jest schowany tylko gabinet, który za chwilę zobaczycie. A ja mam przed swoimi oczami podział też na takie trzy strefy całej tej części dziennej, czyli część kuchenna, zaraz obok mamy część jadalnianą i jako ostatnia strefa salonowa z kominkiem. Ale my zostajemy w kuchni i teraz kuchnią będziemy się zajmować. Kuchnia w szarych kolorach, nawiązujących do tego, co mamy tutaj na podłodze, bardzo podobne odcienie, także nie ma tutaj jakiegoś zbytniego mieszania się kolorów. Bardzo duży blat pod tą wyspą, czarny granit szlachetny, pięknie zrobiony. W całej tej wyspie mamy jedynie zlew. Mamy tutaj jeden zlew, troszkę mi tych zlewów tutaj brakuje, bo mamy tutaj ten jeden mniejszy. Przydałoby nam się jeszcze coś na tym drugim blacie roboczym, albo po prostu tutaj jakiś większy zlew na tej wyspie, a pod całą wyspą szafki, fronty szafek też w szarym kolorze. Odwracamy się i patrzymy, co mamy tutaj za nami, a to, co mamy tutaj za nami, jest naprawdę imponujące. Ogromny blat roboczy z płytą indukcyjną, cały sprzęt AGD wbudowany w zabudowę kuchenną i cały sprzęt AGD mamy tutaj firmy Gaggenau, za mną ekspres do kawy, kuchenka mikrofalowa po drugiej stronie, piekarnik, oczywiście płyta indukcyjna i płyta teppanyaki do takiej obróbki termicznej. Tutaj też mamy granit, a za granitem mamy takie małe płytki w formie mozaiki z mieniącymi się kolorami. Popatrzcie, co mamy tutaj zabudowane. Tutaj mamy dwa bardzo duże okapy, także kuchnia nie tylko dobrze wygląda, ale też jest bardzo funkcjonalna i będzie tutaj świetnie nam się przygotowywało przeróżne potrawy. Zaraz też z kuchni mamy wyjście na taras w ogrodzie. To też jest fajnie, funkcjonalnie, bo te wszystkie potrawy, które tutaj przygotujemy, możemy od razu sobie na ten taras wynieść. I jeszcze ostatni element tego, co mamy w kuchni, czyli oświetlenie. Popatrzcie na te trzy lampy, które wiszą nam nad blatem kuchennym. Lampy w stylu takim kolonial, takim amerykańskim stylu, czyli wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Mamy tutaj bubble glass, które daje nam piękne, ciepłe światło w całej tej kuchni i nie tylko, bo na pewno też w jadalni, do której teraz przechodzimy.
A w części jadalnianej mamy oczywiście stół. Stół w czarnym kolorze, bardzo, bardzo ciekawie nam się tutaj łączy z tą szarą podłogą. Oświetlenie oprócz tego, co mamy na zewnątrz, bo bardzo duże okno z wyjściem na taras. To oświetlenie, sztuczne światło daje nam tutaj ta wisząca lampa. Lampa jest zrobiona z takich drobnych elementów, to są muszle, one nazywają się kapis i te muszle zostały połączone w taki kaskadowy sposób. Świetnie to światło nam, które ta lampa daje, przepuszczają, nadając ciepły klimat temu wnętrzu. Pod schodami, jak widzicie, mamy jeszcze dwa fotele, dodatkowe okno, które jest przedłużeniem tego, co za chwilę zobaczycie na klatce schodowej. A ja teraz przechodzę do salonu. Moi drodzy, centralną częścią salonu oczywiście jest część wypoczynkowa. Tutaj mamy z białym narożnikiem stolik kawowy z takim przyciemnianym szkłem, kolorystyka obramówki, taka wpadająca w złoto lub w mosiądz, kominek, a obok kominka wazy w takim orientalnym stylu. To nam się tutaj przeplata, bo jak popatrzycie nawet na lampy wolnostojące, które mamy w salonie, to zobaczycie, że przypominają one takie duże chińskie wazy. A do tych wszystkich waz nawiązuje nam swoim wzorem to, co mamy tutaj na tym biało-czarnym dywanie, bo on się świetnie komponuje tutaj, to zwróciłem na to teraz uwagę, z wzorem, jaki mamy na tych wazach, które zostały ustawione przy kominku. Za mną gabinet ukryty delikatnie za tą ścianą, która optycznie oddziela go od części salonowej, od tego, co dzieje nam się w kuchni i w jadalni. Piękny mebel tutaj zauważyłem. Popatrzcie na tą komodę, szkoda, że została ona ukryta w tym kącie. Świetne wykonanie, tutaj mamy połączenie takich trzech elementów, postarzałe lustra, elementy mosiężne, które mamy tutaj na froncie i czarny blat. Naprawdę świetnie wygląda. Myślę, że powinien zostać przestawiony w bardziej wyeksponowane miejsce. Dużo światła, bo dom jest położony od strony wschodniej, południowej, którą mamy tutaj za mną, i strony zachodniej. Także w tym domu słońce operuje nam sobie przez cały dzień, nasłoneczniając nam całą powierzchnię. I teraz pójdziemy na górę, a na górę dostaniemy się po tej imponującej klatce schodowej. Wysokość pomieszczeń na tym dolnym poziomie to jest 3,5 metra. Wysokość tego, co będziemy oglądali na górze, to jest 3 metry, a wysokość tej klatki, imponującej wręcz klatki schodowej, to prawie 7 metrów wysokości, z czego jedna ze ścian to jest okno, okno z takimi szprosami, a za oknem mamy drzewa i zieleń. Teraz akurat w takich jesiennych kolorach. Chodźcie na górę. Ta klatka schodowa jest naprawdę imponująca.
I jeszcze jedna rzecz, popatrzcie na to, że dzięki temu, że mamy tutaj okno, to światło do tej części dziennej wpada nam praktycznie z każdej strony i tutaj nie musimy w ogóle używać w ciągu dnia sztucznego oświetlenia. Ja już idę na górę. Moi drodzy, imponująca jest ta klatka schodowa, a takim jej dopełnieniem są te lampy, które dają światło w tej klatce schodowej. Zwróćcie uwagę, one są zrobione tak, jakby były stworzone z takich pąków kwiatów i one są zrobione z tego samego materiału, co lampa w salonie, to są też te muszle kapis, a lampy są zrobione w takim stylu capiz shell. Trzy piękne, dające tutaj bardzo dużo światła. Ok, klatka schodowa, dół już mamy za sobą, jesteśmy na górnym poziomie. Tutaj mamy cztery sypialnie, z czego jedna to główna sypialnia master bedroom ze swoją łazienką i garderobą i dodatkowo jeszcze łazienka. Klatka schodowa bardzo szeroka, tutaj mamy tą samą podłogę, którą mieliśmy na dole, balustrady w takim amerykańskim stylu, także cały czas mamy nawiązanie do tych rezydencji takich w stylu New England, które mamy na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Będziemy oglądali teraz pierwszą sypialnię. Popatrzcie na drzwi, cała framuga w czarnym kolorze i klamka wreszcie położona w taki sposób, że ja jako leworęczny spokojnie mogę te drzwi otworzyć. Chodźcie, zobaczymy pierwszą sypialnię. No, jesteśmy w środku, pierwsza sypialnia dziecięca, tutaj mamy więcej odcieni szarości, czyli to, co mieliśmy na dole, szara wykładzina, tutaj mamy też szarą narzutę na łóżku. To jest świetne. Te siedziska pod oknami to jest ten element, który nawiązuje nam do tego amerykańskiego stylu wykończenia domów. Tutaj bardzo duże siedzisko przy dużym oknie, przez które będzie nam światło wpadało po południu, bo jesteśmy teraz od strony zachodniej, pod siedziskiem oczywiście szafy. Myślę, że każdy, kto lubi czytać książki, spędzać czas w swoim pokoju, będzie na tym siedzisku dużo tego czasu spędzał. Chodźmy do drugiego pokoju. Moi drodzy, druga sypialnia. Tutaj już mamy światło, bo jesteśmy teraz około godziny 12, strona południowa, także to światło nam tutaj pięknie operuje do tego pokoju. Ta sypialnia jest większa, kształt zbliżony do prostokąta. Też mamy siedzisko pod dużym oknem, pod siedziskiem oczywiście szafy. Tutaj też cała ściana w szafach. Dzięki temu, że mamy tutaj dosyć wysokie sufity na piętrze, bo mamy tutaj tak na oko patrząc około 3, może delikatnie ponad 3 metry kwadratowe. Spokojnie można było wstawić tutaj podwójne łóżko piętrowe. Chodźcie dalej.
Moi drodzy, ta łazienka obsługuje trzy sypialnie, te dwie, które widzieliście, jeszcze jedna, która jest przed nami, także musi być przygotowana dla kilku osób i tak właśnie jest. Mamy tutaj wolno stojącą wannę, mamy tutaj kabinę prysznicową, także każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, dwie umywalki, blat pod umywalkami drewniany, wszystko w szarych kolorach, nawiązanie oczywiście do tego, co już widzieliśmy na dole, lustra z takimi geometrycznymi kształtami wbudowanymi, z takimi geometrycznymi szprosami. Na ścianach mamy tapetę, a pod tapetą mamy elementy kamienne. Tutaj wygląda to jak spieki kwarcowe, które mamy na całej obramówce tej łazienki. Też oczywiście bardzo duże okno i od strony południowej. Chodźmy dalej. Moi drodzy, po mojej prawej stronie mijamy trzecią sypialnię, o której Wam mówiłem, od strony zachodniej, a my wchodzimy w część tej głównej sypialni, master bedroom, i tutaj dostajemy się do niej przez garderobę. Witają mnie lustra po mojej lewej i prawej stronie, a za tymi lustrami są poukrywane szafy. Ale główna część garderoby znajduje się tutaj. Chodźcie ze mną, bo to jest naprawdę bardzo duże pomieszczenie. Tutaj można naprawdę dużo zmieścić. Lewa, prawa strona szafy, miejsce, gdzie można powiesić ubrania i jeszcze w centralnej części wolno stojąca komoda z półkami poukrywanymi w środku. Naprawdę to jest bardzo, bardzo dużo miejsca. To, co jeszcze jest ciekawe, to właściciele tutaj postanowili postawić w takie bardzo duże uporządkowanie i widzę, że przy każdej szafce mamy podpisane, co się na danej półce znajduje. To jest ciekawe. A teraz zobaczymy sobie łazienkę przy master bedroom. Łazienka od tej części sypialnianej oddzielona jest tym dużym elementem ściany, tak jak widzicie, a w tej ścianie zostały poukrywane jeszcze dodatkowo szafy. Tu jest jedna, tam po drugiej stronie toalety jest druga. Te szafy są na całej wysokości tego pomieszczenia. Po mojej prawej stronie wanna, znajdująca się tuż przy oknie, strona południowa, także ta łazienka będzie bardzo dobrze doświetlona. Toaletka i część, gdzie mamy umywalki. Tutaj mamy dwie w czarnych kolorach, a pod nimi blat z czarnego marmuru. I to jest piękne. Wspaniałe są te kinkiety, które mamy tutaj przy tym lustrze. Lustro bardzo duże, a te kinkiety wyglądają tak, jakby nam z tego lustra wychodziły. One mają taki kształt otwierającego się kwiatu, zwróćcie uwagę. I stworzone są, zostały zrobione z takich metalowych pasków miedzianych połączonych ze sobą. Muszą dawać naprawdę świetne światło zarówno do góry, jak i do dołu. Piękne połączenie tutaj mamy tego czarnego koloru z kolorem takim miedzianym. A ja przechodzę teraz do części sypialnianej, gdzie w centralnym miejscu mamy bardzo duże podwójne łóżko, szafki nocne oczywiście po lewej i prawej stronie, telewizor na tej ścianie. Wiecie, że nie jestem fanem telewizorów w sypialniach, szczególnie takich dużych. Ja bym tutaj widział jakąś bardzo fajną sztukę, jak wiecie. Zawsze proszę Was o to, żebyście w komentarzach napisali, co powinno tutaj być na tej ścianie naprzeciwko łóżka. Zwróćcie uwagę na szafki nocne. One są w takim okrągłym kształcie, z taką metalową, srebrną obramówką, nóżki stylizowane na takie głowy lwa. Lampka nocna to nie jest taka delikatna, malutka lampka nocna, tylko tutaj lampki nocne są naprawdę duże. One mają kształt takich dużych chińskich waz z takim wzorem przypominającym łuskę smoka, łuskę jakiegoś węża lub łuskę ryby w kolorze takim wpadającym w pistacjowy. Świetne, naprawdę świetne i bardzo oryginalne. I co mamy jeszcze na końcu? Na końcu mamy jeszcze taras i to nie byle jaki taras. Taras z basenem. Ta nieruchomość ma 300 m2 i została rozłożona na dwóch kondygnacjach. Parter to duża, otwarta strefa dzienna, salon z kominkiem, jadalnia, kuchnia, gabinet, toaleta, hol wejściowy, pomieszczenie gospodarcze i oczywiście duży garaż na dwa samochody. Wnętrze ma ekspozycję na południe, zachód i na wschód, dzięki czemu światło wędruje po domu przez cały dzień. Piętro to trzy sypialnie i łazienka, a dalej prawdziwa strefa master. Tutaj znajdziecie sypialnię, ogromną garderobę, własną łazienkę i coś, czego nie spotyka się w tej okolicy, taras z ogrzewanym basenem. Prywatna strefa relaksu, otoczona zielenią i całkowicie odseparowana od świata zewnętrznego. Dom został wykończony w najwyższym standardzie. Każdy element został zaprojektowany na zamówienie albo sprowadzony specjalnie do tego projektu. Mamy tu rekuperację, ogrzewanie podłogowe, aluminiowe okiennice i sprzęt kuchenny Gaggenau. To te detale robią różnicę i pokazują, że ten dom powstał bez kompromisów. Nieruchomość stoi na działce o powierzchni 765 m2. Ogród jest cichy, intymny, pełen zieleni. Do tego 50-metrowy taras, który latem staje się naturalnym przedłużeniem salonu. Powierzchnia domu to 300 m2. Mamy tutaj 5 pokoi, a dom znajduje się na działce o powierzchni 765 m2. Taras z basenem, basen z przeciwprądem. Nie jest on duży, znajdujemy się teraz nad garażem, także cała ta powierzchnia to jest to, co mamy pod nami, garaż i takie małe pomieszczenie na sprzęty ogrodowe, ale wystarczający myślę, że będzie, jeżeli ten przeciwprąd uruchomimy do tego, żeby zrobić sobie fajny trening przed wyjściem do pracy albo wieczorem po powrocie z pracy będzie można się tutaj fajnie zrelaksować. Na pewno nie przy takiej pogodzie, jaka jest teraz. Mimo już świeci słońce, to jest trochę zimno. Wracajmy do środka. Chodźcie. Moi drodzy, cały dom mamy już za nami. Home tour uważam za zakończony. Dajcie łapkę w górę i koniecznie skomentujcie, jak Wam się ten dom podobał i widzimy się w kolejnym odcinku na Kręcimy Nieruchomości. Do zobaczenia.